Witam wszystkich z tej strony Marcin, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego filmiku, tym razem Battlefield cztery na mapce z dodatku Second Assault, a więc tą, którą znacie z Battlefield trzy, czyli Operacja Ognista Burza. A taki, żeby był miszmasz, no to <laughs> postanowiłem używać tutaj klasy snajpera z bronią dostępną z dodatku Smocze Zęby. I stwierdziłem, że zagram bardzo agresywnie. Agresywny snajper na maksa, taki, że aż dosłownie smocze zęby bolą. Zobaczycie zresztą, jak to będzie wyglądało, jak to mi się e, powiedzie. E, gramy tutaj hardcore, gra tutaj ze mną jeszcze Tarnoś e, i w sumie to był filmik nagrany wczoraj. Tak stwierdziłem, że dobra, jedziemy znowu z hardcorem. Naprawdę, jeżeli macie nerwa na normal, że musicie włożyć milion pięćset amunicji i ten ktoś ucieka wam sprzed celownika, to nie ma problemu. Wbijajcie się na hardcore. Uwierzcie mi, na hardkorze można pograć wszystkim. Za to chyba właśnie hardcore lubię. Można pograć wszystkim, można P M-ami pograć wszystkimi, czy snajperkami, karabinami szturmowymi, L K M-ami, no dosłownie wszystkim, ponieważ ten damage jest wyższy i kiedy ktoś chce wam spieprzyć sprzed celownika, to ma bardzo małe szanse. Dlatego chyba za to to lubię. Można być po prostu szybszym, lepiej celować i tak dalej, i tak dalej. Trzeba na pewno lepiej celować, bo nie do końca wiemy, czy trafiamy. Nie ma czegoś takiego jak hitmarker. Dlatego no tutaj musicie być pewni tego <laughs> swojego strzału, żeby nie dać ciała. Niejednokrotnie e, mówi się, że snajperką jest grać łatwiej na hardkorze. Z jednej strony tak, ale powiem wam e, troszkę inna, inną rzecz. Jeżeli ktoś w hardkorze, przynajmniej ja jak gram i mam przeciwko sobie drużynę snajperów, jeżeli e, jakiś snajper nie porusza się, to jest on dla mnie prostym celem. Po prostu wykorzystuję to, że e, no, słyszę go dobrze, z której strony mniej więcej strzela. Widzę, że obraz mi się zamazuje, a więc e, zdaję sobie sprawę, że ktoś do mnie strzela z jakiejś tam pozycji. Dlatego też jestem łatwo, jest mi łatwo zlokalizować takiego przeciwnika I najczęściej tacy snajperzy, którzy siedzą gdzieś tam, z daleka, ukryci, no to niestety, ale oni celują przez cały czas i bardzo widoczna jest ta luneta, tak więc możemy spokojnie ich zlokalizować, zlikwidować. C S pięć. Dlaczego taki wybór? Słuchajcie, no wczoraj generalnie wszedłem sobie dosłownie na chwilę, no może nie na chwilę, a na, na może pół godziny, trzydzieści pięć minut, może więcej, na tą opcję poligonu. I tam stwierdziłem, że sobie popróbuję, jak i jakie snajperki charakteryzują się najlepszą skutecznością strzałów z biodra. I uwierzcie mi, bo nie zawierzam generalnie tym statystykom na tej stronie tam Symtec, czy jak to się tam nazywa. E, bardzo często oszukany byłem po prostu <laughs> e, przez tą stronę. I kiedy ja mam, e, że tak powiem, fizycznie, namacalnie e, taki dowód, że strzelam na przykład z biodra i e, mi pokazuje, że akurat z biodra strzeliłem w tarczę na dziesięć strzałów, pięć razy e, tarcza się powaliła, no to znaczy, że ta snajperka jest w miarę dobra. I okazało się, że właśnie C S pięć e, miała najlepsze te statystyki, jeżeli chodzi właśnie o strzał z biodra. Może któraś w tej stronie Symtec e, charakteryzuje się tym, e, tą skutecznością jeszcze bardziej, ale mówię, no testowałem wszystkie snajperki i okazało się, że ta mi najbardziej pasowała. Mniej więcej na dziesięć strzałów e, to wchodziło jakieś siedem z ośmiu metrów właśnie z biodra. Pod warunkiem oczywiście, że miało się też założony laser. To jest bardzo ważne, bo nie wiem, czy widzicie, ale na normalu, tutaj akurat tego nie ma, bo nie mamy tego krzyżaczka takiego na tym ekranie, ale na normalu mm, mamy ten taki krzyżaczek, który w zależności od tego, czy się poruszamy, czy leżymy, czy kucamy, to ten krzyżaczek nam się zmniejsza, zwiększa. I nawet laser daje nam bardzo dużą, bardzo duże korektę, nie wiem jak to nazwać, ale daje nam dużo więcej laser właśnie do tego, do tej skuteczności strzału z biodra. I kiedy miałem go wyłączonego, no to niestety, ale już na te dziesięć strzałów to wpadało gdzieś około no, pięciu, różnie to tam bywało. Tak więc postanowiłem sobie właśnie za, zagrać tąże snajperką, więc C S pięć wyposażoną w e, celownik razy osiem. Może nie jest zbyt ciekawy ten celownik razy osiem, to, to mogę zdradzić, ponieważ ten e, krzyżyk cały, on jest trochę za duży i zasłania nam e, dosyć dużą, e, dosyć dużo e, i na duże odległości ten cel jest w pewien sposób zasłaniany. E, Do tego mam tutaj właśnie ten laser, no i zamek dwutaktowy. Dwutaktowy oczywiście wiadomo dlaczego, ponieważ preferuję no, ostry rush, nie, nie będę siedział jak pała gdzieś tam na końcu mapy i, i nie wiem, próbował coś tam działać z, z daleka, tylko ja po prostu jak gram snajperem, to się po prostu bawię nim i ładuję w najgorsze, najciemniejsze zakątki, jakie mogę znaleźć, najbardziej brutalne. W każdym razie C S pięć ma jeden, a może nawet nie, dwa, dwa dosyć duże minusy. Pierwszym z nich jest przede wszystkim bardzo duży bullet drop. Na odległości około stu pięćdziesięciu do dwustu metrów ten bullet drop jest już bardzo widoczny. Niestety. Ale też ma bardzo niski damage i zdarzało mi się na przykład na hardkorze z odległości, no żeby wam nie skłamać, trzystu czterystu może metrów, że miałem na przykład dwa hitmarkery i dopiero trzeci, znaczy dwa hitmarkery, dwa strzały włożyłem i dopiero trzeci, bo nie ma hitmarkerów, ale dopiero trzeci strzał powalił mi przeciwnika. Nie wiem, czy strzeliłem akurat w stopę, w rękę i tak dalej, w każdym razie dopiero za trzecim razem kolesia uwaliłem. A widziałem, że to jego ciało po prostu oberwało, tak? Bo to można akurat zauważyć. To zobaczcie, to będzie właśnie jeden z tych celów, jeden z tych punktów, które no, będę próbował wywalczyć jak lew i będę używał dosłownie wszystkiego. Tu jeszcze słyszę, że ktoś używa moździerza, więc stwierdzam, dobra, udam się do góry, pewnie gdzieś ten ktoś tu siedzi i zobaczcie, siedział robaczek. E, tak więc no troszkę dziwną, dziwne miejsce sobie wybrał ten ktoś na... Mm, już lepiej jakby siedział, szczerze mówiąc, u góry, przy tym moździerzu w tym momencie. Gdzieś tam położony. E, I ta snajperka, no właśnie to ma ten minus, że, że znacie te dwa minusy. Plusem oczywiście tego jest, tejże snajperki jest y, dosyć duża szybkostrzelność, a więc te wprowadzenie kolejnego pocisku do komory y, nie zabiera nam zbyt wiele y, czasu. Y, I jeszcze do tego, y, słuchajcie, no ma bardzo pojemny magazynek, to już na pewno. Y, tak więc no spodobała mi się, spodobała mi się naprawdę ta snajpereczka, do, do tego nazwa C S pięć Macmillan, kurczę, <laughs> samo za siebie mówi, kurczę, e, to chociażby w Medal of Honor Warfighter e, bardzo popularna snajperka, aczkolwiek mało używana była. E, I teraz, jak zauważyliście, no gram bardzo agresywnie. Double kill, proszę bardzo, nie ma problemu, <laughs> można wbić. Uratowało, znaczy udało się przejąć ten cel, wykańczając dosłownie e, wszystkich przeciwników tutaj. Ale dobra, słuchajcie, o tej snajperce, e, to jak ona działa, to będziecie widzieć w tymże filmiku. E, ja pogadam jeszcze sobie małe co nieco o e, tym wojsku, które tak lubicie słuchać na moim kanale, a więc o tej może mojej e, służbie zasadniczej, jak to wyglądało.
I ostatnio zakończyłem na tym, jak to tam od czasu do czasu jeździło się na szmaty. I z racji tego e, nasunęło się takie pytanie od jednego z was, jak to było u was z falą. E, I powiem wam tak. E, niektórzy mówili, że u nas to jest stalownia, inni mówili, że, że coś tam jest. Aczkolwiek ja już byłem w tych czasach w wojsku, gdzie e, no nie wiem, może gdzieś tam na jakichś innych jednostkach, ale w każdym razie u nas nie wyglądało to tak, jak chociażby w filmie Samowolka, e, w którym no było coś takiego jak pompki na suficie i tak dalej, i tak dalej. Nie, u nas czegoś takiego nie było. Nie było jakiegoś takiego znęcania się fizycznego. Można było oczywiście w jakiś sposób, i robiono to, wymagać, ewentualnie karać jakimiś chociażby służbami, e, jakimiś rejonami i tak dalej, i tak dalej. Od czasu do czasu niestety, ale kadra wjeżdżała trochę na psychę. Oni na przykład szantażowali was, że, że nie pojedziecie, bo to chyba to był jedyny sposób na szantaż e, i na wymaganie czegoś przez e, tak naprawdę dowódców, że po prostu nie pojedziecie sobie e, do domu, że nie podpiszą wam waszej, e, waszego, waszej stałki i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie no, zdarzały się właśnie jakieś takie rejony, nie rejony. Ja ostatnio już o tym wspominałem, że właśnie od czasu do czasu na szmacie się jechało, ale słuchajcie, bo oczywiście sobota to był taki dzień, to był dzień gospodarczy, niedzielę odpo- się odpoczywało, jak to Pan Bóg nakazał, ale w sobotę mieliśmy dzień gospodarczy, w którym no, trzeba było wyczyścić kompanię i praktycznie robiło się to od rana do e, późnego popołudnia. Po apelu już tam e, było na spokojnie. E, oczywiście trzeba było pamiętać o tym, że jako kot, jako elef, nie mieliśmy czegoś takiego, słuchajcie, nie mogliśmy zalec na wyże, na, na, na swoim wozie, nie mogliśmy. E, nie, gdzie niegdzie trafiały się takie sytuacje, że trzeba było na przykład, można było się położyć, ale trzeba było mieć tak zwane uziemienie. A więc na przykład, to, to no właśnie, to trzeba było mieć przywiązany sznurek taki do, do, do nogi, ewentualnie jedna noga musiała dotykać ziemi. Tak to wyglądało, słuchajcie. Jeżeli nie miało się uziemienia, nie można było zalegać na wozie. Ale na samym początku zresztą e, przyzwyczajano nas do tego, że wóz należy, że wóz jest tylko i wyłącznie do spania. Mm, czyli po capstrzyku idzie się spać, a nie, że leży się mm, w, w dzień. Nie można było po prostu zalegać. Pod sam koniec oczywiście e, tej czteromiesięcznej unitarki, no to tam już, już tam zalegaliśmy, ale na samym początku no to tak wyglądało. Trzeba było mieć od czasu do czasu jakieś tam uziemienie.
W innym przypadku znowu się napiżdżało rejony. Ale ten dzień gospodarczy na przykład u nas to było coś takiego, słuchajcie, bo na przykład mieliśmy, żeby nie było oczywiście smutno i, i bez sensu, e, to trzeba było przede wszystkim froterować wszystkie sale, e, wszystkie podłogi, przede wszystkim ten hol, który był błyszczący, lastrykon cholerny, e, który musiał się świecić jak psu jajca. I żeby to zrobić i żeby było zabawnie, to od czasu do czasu mieliśmy coś takiego jak e, wyścigi rydwanów. Co to było? A więc było to coś takiego, że brało się ten koc taki, który był przeznaczony na mm, froterowanie. Mm, on był taki, nie wiem, filcowo, cholera wie jak to, jak, jak to nazwać. E, na pewno nie spełniał on funkcji za bardzo koca. W każdym razie kładło się taki koc na glebę. Na ten koc dawało się taborecik dupą do góry, a więc tym siedziskiem do, do o, inaczej, siedziskiem do dołu. No i oczywiście siadało się na to. E, dwóch kolesi z przodu albo jeden, najczęściej to był jeden, bo e, było mało miejsca na tym holu. Jeden koleś łapał za dwa rogi e, z przodu tego koca, no i miał ciągnąć tego po prostu, który siedział e, na tym rydwanie. No i obok oczywiście drugi rydwan przygotowany. E, I chodziło właśnie o to, żeby raz, żeby był śmiech, no śmiechu było co niemiara, a druga sprawa, że kiedy taki taboret przyciśnięty dupą jakiegoś wojaka e, i ten koc przyciśnięty do, do tejże podłogi, no po prostu froterował, e, froterował nam przy okazji e, tą podłogę. Tak więc tak to wyglądało. E, no oczywiście zabawne, zabawne sytuacje w takich, w takich momentach. Kiedyś, kiedyś coś takiego to było już pod koniec, pamiętam, pod koniec unitarki zrobiono nam coś takiego bardzo chamskiego, można by powiedzieć. Generalnie nasi dowódcy drużyn, głównie, a raczej przede wszystkim starsi szeregowi, to, to były takie palanty, które po prostu chciały się na kimś tam wyżyć. To zobaczcie, jaki, mm, jakie zagranie epickie. To byli kolesie, którzy e, chcieli się po prostu od czasu do czasu na kimś wyżyć. E, I w pewnego pięknego dnia, a to było pod koniec unitarki, słuchajcie, po czterech miesiącach unitarki e, L F wie już, co może, a czego nie można, tak? I e, chcieli nam po prostu uprzykrzyć dosyć mocno życie i na jednym z takich dni gospodarczych wypieprzyli nam Mnóstwo piachu na e, korytarz. No, to piachu to lekko powiedziane, to, to był po prostu wykopane gdzieś tam i to było kilka wiader tak wypieprzonych po prostu na korytarz i my mieliśmy po prostu to posprzątać. I owszem, zrobiliśmy to, posprzątaliśmy, ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, a nas było tam kilku takich właśnie, którzy no już wiedzieli, co mogą, a czego nie można, więc pewnego pięknego dnia, znaczy pewnego pięknego dnia, tego samego dnia, kiedy to posprzątaliśmy, wpieprzyliśmy cały ten piach do sali starszych szeregowych. Kaprali naprawdę mieliśmy spoko, szczególnie ja miałem bardzo fajnego kaprala e, jako dowódcę drużyny, tego, tego starszego poborem. I oni, oni po prostu to nie były mędy, tak? Oni nie wywyższali się jakoś niesamowicie i tak dalej, i dlatego człowiek miał do nich respekt. A tamci cały czas cisnęli, co niestety skutkowało tym, że w pewnym momencie ludzie się wkurzyli. No i znalazło się nas kilku takich, którzy po prostu stwierdzili, dobra, chcecie jechać po świńsku, no to jedziemy po świńsku i wypieprzyliśmy im cały ten syf do ich sali, słuchajcie. Eee, star, znaczy kaprale nic nie zrobili. Oni, oni po prostu mieli jedną wielką bekę. Eee, zresztą już pod sam koniec właśnie tej naszej unitarki, oni z nimi po prostu dało się normalnie rozmawiać. Tamci oczywiście wnerwieni niesamowicie. Eee, co prawda, no może nie tyle narobiliśmy im kłopotu, co, co tym, którzy potem, bo niestety, ale sprzątali, e, sprzątaliśmy też salę tych mm, dowódców drużyn, e, ale akurat to nie my. E, tak więc, tak więc no niestety przyszło na to, że e, wymusili to, żeby to posprzątać na innych tam elewach. Tak więc no, może trochę zrobiliśmy pod górkę innym chłopakom, ale po prostu pokazaliśmy, że nie będziemy, zresztą przez, przez pół dnia mieli tam cały syf u siebie w sali, więc myślę, że to i tak i tak poskutkowało w jakiś sposób, zemściliśmy się ładnie. Tak więc tak to wyglądało. Jeżeli chodzi właśnie o tą falę, to mówię, to, to nie było, nie było nic nadzwyczajnego. Zresztą w tych czasach, kiedy, kiedy ja byłem w wojsku, byli już tacy oficerowie, którzy nadzorowali to, aby w jednostkach nie było fali takiej typowej, że e, przede wszystkim fizycznie męczy się jakiś tam żołnierzy i tak dalej. Aczkolwiek mówię, mm, większość kadry to była kadra wychowana w tychże czasach, a więc nie można było za bardzo sapnąć, bo mogło się to odbić e, dosyć mocno czkawką.
I my na przykład mieliśmy e, szefa takiego kompanii, który był niesamowitą kutasówą. Kapitan był spoko, aczkolwiek kapitan wyglądał, jakby miał, nie wiem, e, z dwadzieścia lat więcej, ponieważ zestresowany taki e, jak cholera. Sierżant to był mały taki konus, który po prostu uprzykrzał wszystkim życie i to on decydował tak naprawdę o tym, czy ktoś wyjedzie, czy ktoś nie wyjedzie i to był jeden jego przede wszystkim, zobaczcie, tutaj prawie, prawie Holender, no, gdybym trochę wyżej był. I to on był tym, który decydował o tym, czy ktoś wyjedzie na przykład. On nam podpisywał e, niektóre rzeczy. E, tak więc, no, tak to wyglądało. Najfajniejsze, mm, na, najfajniejsze generalnie to w ogóle były niektóre osobistości. Słuchajcie, czyli niektórzy żołnierze na, e, w naszej jednostce, w naszej kompanii, o może tak, e, bo w jednostce było kilka tych kompanii, trzy chyba, jak dobrze pamiętam, ale na naszej kompanii to był, było dwóch takich kolesi, ja już teraz nie będę zdradzał ich imię, nazwiska, ale pamiętam ich do dzisiaj. Mieli, jeden zresztą miał takie dosyć mm, śmieszne nazwisko. I słuchajcie, to były podpadziochy niesamowite. Oni na każdym apelu byli wyczytywani do ukarania po prostu. E, tak więc mistrzowie świata, jak nie za pijaństwo, bo najwięcej, najczęściej po prostu e, za pijaństwo mm, im się obrywało, tak za jakieś e, odpieprzenie czegoś na, gdzieś tam na jakichś służbach. Tragedia. No, a jeżeli chodzi właśnie o te służby, to słuchajcie, no oczywiście pełniliśmy te służby. Ja najczęściej, jak już wcześniej wspominałem, wbijałem się na służbę wartowniczą. E, najgorsze co było, to była odprawa służby wartowniczej. Słuchajcie, trzeba było być niesamowicie przygotowanym przede wszystkim teoretycznie, e, bo jeżeli trafiło się na tak zwanych rangerów, był u nas taki kapitan, który no, miał tam tą naszywkę, kurczę, jakiegoś tam rangera, ja pierdzielę, w ogóle koleś naprawdę schiza totalna. I e, u niego odpytywanie było najgorsze. Wielu po prostu miało niesamowitą tremę przed tym, ponieważ jeżeli by e, po prostu odpadło się na takiej odprawie, no to niestety, ale miało się dosyć mocno przegwizdane, tam kurde potem jakieś tam raporty, nie raporty, kurcze, kombinacje, bo to trzeba było znaleźć zastępstwo zaraz, słuchajcie, więc zawsze ktoś mógł być wkurzony. No i w każdym razie kiedyś trafiliśmy niestety, ale jako dowódcę służby wartowniczej, oficera służby wartowniczej to był właśnie tenże ranger. I przetrzepał nas tak, że zaczynało się na przykład prawo użycia broni, bo to oczywiście było najważniejsze, to zaczynało się prawo użycia broni, on w pewnym momencie zatrzymywał I pytał następnego, oczywiście, on miał dokończyć. Jeżeli się nie słuchało to, co się, to, co mówił nasz kolega, to niestety, ale było trochę przegwizdane. A czasami po prostu stwierdził, a dobra, zaczynamy od punkt szósty tam na przykład, nie? I kurczę, i jedziemy z koksem. I tak skakał. I kiedyś, kiedyś ktoś tam się u nas zająknął, bo mówię, to nawet zająknąć się nie można było, słuchajcie. Kiedyś się ktoś tam u nas zająknął e, i już taka atmosfera napięta, on do mnie wyskakuje, kurczę, no dobra, no to jedziesz dalej. I pamiętam, że mu wtedy tak wyrecytowałem to, jak normalnie amen w pacierzu po prostu pojechałem i koleś mówi, no okej, okej, to mi się podoba, to mi się podoba, żołnierzu, tak jest. Wow, wtedy kurde szacun. Mówię, dobra, dobra. I mówię, te służby wartownicze były dosyć fajne z jednego względu, bo kiedy już się wracało po takiej służbie wartowniczej, to miało się czas wolny. E, oczywiście służba wartownicza trwa dwadzieścia cztery godziny, ale minusem tego było na przykład no, niesamowite zmęczenie, bo wychodziło się, to w zależności od posterunku, ale wychodziło się mniej więcej co dwie godziny. E, było zimno, e, czasami te temperatury troszkę nas dobijały. No i niestety, ale trzeba było cały czas napiżdżać. I chociażby na przykład taki, tych dwóch kolesi, którzy <laughs> dosyć często byli wyczytywani na tych apelach, oni na przykład bardzo często mieli coś takiego, że gdzieś tam się zabunkrowali w jakiś tam, nie wiem, między paletami, w jakichś krzaczorach i tam powiedzmy albo sobie siedzieli, albo kimę walili. No i najczęściej trafiali niestety na jakiegoś oficera, który akurat stwierdził, że sobie zrobi obchód. No i właśnie tak to wyglądało. Trzeba było po prostu dreptać cały czas i mało tego, trzeba było, nawet jeżeli szło się w dwójkę na jeden, jakiś posterunek, to trzeba było być od siebie oddalonym, teraz już nie pamiętam dokładnie, ale tam piętnaście metrów czy coś takiego, żeby za bardzo ze sobą nie gadać. Oczywiście gadaliśmy ze sobą, oczywiście łaziliśmy nawet razem, ramię w ramię, bo posterunek miał wielkość powiedzmy, e, nie wiem, trzydzieści metrów na trzydzieści i tak w kółko się dreptało, no to bez sensu byłoby po prostu, żeby łazić oddzielonym. Oczywiście kiedy już tam słyszało się, że albo widziało się, że przychodzi zmiana, no to trzeba było w tym momencie no tam troszkę się od siebie oddalić, żeby no po prostu jakieś tam podpadziochy nie było. A prawda jest taka, że no rzadko kiedy się zdarzały takie jakieś tam, no akurat ten ranger to był trochę nawiedzony, więc on tam musiał przejść wszystkie posterunki. E, oczywiście czasami sprawdzali nas, e, ponieważ na taki posterunek oficer dyżurny nie mógł po prostu wbić się sam. On musiał iść w towarzystwie rozprowadzającego i jednego z wartowników. Jeżeli którejś z tych osoby by za-, z tych osób by zabrakło, to taki żołnierz miał obowiązek takiego kolesia nie wpuścić. I nawet była taka sytuacja, słuchajcie, u nas służyli też marynarze i oczywiście trzepali tak samo służby jak i my. I był taki koleś, który, który kiedyś się wbił na posterunek numer jeden. A na posterunku numer jeden znajdował się sztab. I bardzo często słyszeliśmy o tym, że na ten posterunek wbija się dowódca jednostki, która była dosłownie w tym samym, w tych samych koszarach. I że on dosyć często gdzieś tam po godzinie na przykład dwudziestej tam drugiej wbija się gdzieś tam na, jednost-, na, na właśnie ten posterunek i idzie sobie do sztabu. Sam, bez nikogo. W takim momencie wartownik miał obowiązek zatrzymać takiego, przede wszystkim wrócić. Padała taka komenda, stój służba wartownicza, kto idzie, jeżeli ten ktoś się odezwał i tak dalej, no to mówił wróć na przykład, coś w ten deseń. No i ten ktoś miał się wycofać. Dosyć często niestety, ale ten dowódca, on był troszkę na fleku, a więc troszkę podcięty i sprawdzał specjalnie em, żołnierzy. I w tym momencie, słuchajcie, e, odpieprzył taki numer, wlazł na ten posterunek, jeden z właśnie z tych żołnierzy, z tych marynarzy go e, powiedział, stój, służba wartownicza, kto idzie. Ten się nie odezwał i parł naprzód. I słuchajcie, kupa śmiechu była, no bo oczywiście ten marynarz zrobił to, co do niego należało. A więc przede wszystkim przeładował, powiedział, stój, bo strzelam. Jak ten koleś zauważył już to, no to w tym momencie okej, dobra, odpuścił, no ale marynarz nie mógł go już wypuścić, więc po prostu położył go na glebę. E, I leżał tak tenże dowódca, dopóki nie przyszedł e, rozpylacz razem z oficerem dyżurnym e, i oczywiście jednym z żołnierzy. I do tej pory leżał na glebie tenże dowódca e, jednej z jednostek. I co oczywiście było potem dosyć ciekawe, bo ten koleś był strasznie potem zestresowany tym, że no, no, położył samego jakiegoś tam pułkownika, e, ale dostał urlop za to. Słuchajcie, dostał urlop trzy dni i to od samego właśnie dowódca jedno, dowódcy jednostki, tak więc no po prostu zachował się wzorowo. Dobra, to by było na tyle. Filmik się skończył. Mam nadzieję, że Wam się podobała ta gra, ponieważ była bardzo, ale to bardzo agresywna. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak więc do zobaczenia, ludziska, i będziemy oczywiście kontynuować to, co się działo tam na jednostce. Pytajcie może o niektóre rzeczy, tak więc wtedy może małe co nieco Wam opowiem o tym. Tak więc trzymajcie się, cześć.